Siema byki, Clapton here. Ogólnie sorry za przerwę, ale byłem zbyt zajęty nad robieniem majątku na Bitcoinie. Dlatego kupiłem sobie nowe studio. A z powodu, że kupiłem nowe studio, e, odcinki będą wlatywać dalej nieregularnie. I ostatnio patrzyłem, że wbiliśmy dwieście dziewięć subów, więc stwierdziłem, że to jest najlepszy moment, aby uczcić tę chwilę. Dlatego dzisiaj zrobimy specjal na dwieście dziewięć subów. Siema, z powrotem. Ogólnie jesteśmy przy szopie. A dlaczego jesteśmy przy szopie, byście zapytali? Jesteśmy przy szopie dlatego, że chciałem wam złożyć obietnicę dotyczącą mojego kanału. Otóż tak. Dotyczące szopy to są takie. Szopa będzie, zostanie odnowiona. Renowacja szopy całkiem nowa. Nowy skład szopy. I w składzie mojej szopy będą również raperzy. Raperzy będą zajebiści. Yy, Nowa szopa, nowy skład, piosenki, ja też będę śpiewać. Więc zacznijmy rytuał od tego, że musimy spalić pokrzywy w szopie, bo szopa została zarośnięta przez jakichś frajerów, więc musimy się ich pozbyć. Chodźcie. Dobrze. Teraz tak. Jak widzicie, jest tu dużo pokrzyw. Nie polecam wam wchodzić w pokrzywy. To niedobre jest. Uwaga, zaczynamy. Pali się. Pokrzywa się pali. Niestety jest wiatr, więc muszę trochę zasłonić. Dobrze, rozpala się trochę. A więc zaczęliśmy już, zaczęliśmy już oczyszczanie szopy. Ej, musieliśmy użyć rozpałki do tego, bo jak wiecie, to nie jest jakby zbyt łatwo podpalić takie rośliny. Więc taka rozpałka nam pomoże z kartonów. I tak. Na razie musimy poczekać, aż się... Na razie musimy poczekać, aż się rozpali i aż wszystkie pokrzywy nasi wrogowie się spalą. A, jeszcze tak, słuchajcie tego. Wiem o tym, że Keps M M A... Keps M M A miało być dawno temu. Ale to jest, wiecie, to jest już przeszłość. We wrześniu. Wrzesień, któryś wrzesień. W końcu to się stanie. Keps M M A zostanie... Keps M M A zostanie... Zostanie rozegrane. Keps M M A zostanie rozegrane. Jak wiecie, ja jestem bardzo wysportowany i umiem się bić. W sercu mam tą moją szopę. To były moje obietnice dotyczące szopy. E, teraz przejdźmy do specjalu na dwieście dziewięć subskrypcji.